Hejka kochani, w dzisiejszym filmiku i jakby, no nagrywam historyjkę w taką dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, no i zaczynajmy. Okej, więc jedziemy do mieszkania taty, tylko sobie przypomnę, gdzie ono było tutaj. I tam musimy jakby jego wszystkie rzeczy rozłożyć. I też zrobimy dzisiaj jego żonę, dziewczynę. Więc zajmiemy się tym dzisiaj. Mm. A dobra, wreszcie przybyłem do mojego domu nowego. Chodźmy teraz na górę. Okej. Dobra, a jeszcze na górę. Upsi. Dobra. Jedziemy na górę i tutaj rozpakujemy jego rzeczy i zaraz wszystko. Okej. Ogarniemy. Dobra, sprawdzałam tylko, czy na pewno się nagrywa. Okej. Tak, zacznijmy od kasy i telefonu. Dobra, walizkę tu odkładamy. I teraz ciuchy. Przebierzemy go. Mm, dobra. I walizka tutaj, dobra. Teraz lecimy tak. Jeśli mamy już go ogarniętego, to lecimy mu teraz stworzyć rodzinę. Wait, gdzie to się szło? Okej. Lecimy tutaj stworzyć mu rodzinę. Pójdziemy sobie tutaj. Teraz tak, najpierw będzie jego dziewczyna. A mam już takie jedne włosy wypatrzone. Upatrzone, upatrzone. Nie te, nie te. Okej. Dobra, oczy. Dobra, yy, brwi. Okay. Ciuchy. No, postawimy jakiegoś sukien, na jakąś sukienkę lub sukienki. Mm, nie wiem, co tu wybrać. Dobra, zostawmy to i teraz jeszcze ogarnijmy jakby ją. To jak tak można powiedzieć. A, dobra.
Okej. I jeszcze coś w stylu opaski chyba bym chciała jej dać. Okej. Jej dzieci. Okej. Idziemy sobie tak jakby trochę przeskakiwać, wiadomo, więcej będziemy u naszej typowej rodzinki, ale u tej też czasami będziemy. Zrobimy taki mega jasny. Okej. Drugi syn. Mm, dobra, teraz tak. Nos. I włosy. A, i jeszcze usta i skóra. A brwi, no właśnie. Brwi. Dobra. I teraz jeszcze ostatnia, czyli jej córeczka. Córeczka będzie jakby najmniejsza, będzie takim bobaskiem. Okej. Mm. Okej. Dobra, i chodźmy teraz jakby ich wszystkich udomowić w domu i to ogarnąć. Okej, tu będzie spała jego żona. Tu śpi jego córka. I jego dwaj młodsi synowie śpią na drugim piętrze. Tam jest ich pokój. Tak to wygląda. Więc zapytacie, czy jakby to jego dzieci? Tak. I jakby wiem, że one są już, nawet są starsze od tych tyle jego, że on zdradzał ją, więc smutne, ale niestety. Pamiętajcie, że tylko na to. Okej. Mm. A to dziecko miało iść na górę, ale niechcący ja tutaj <laughs> zabrałam. Dobra, lecimy z tym dzieckiem na górę.
Bo tam ma pokój. Dobra, i do spania. A jeśli taki filmik Wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. A widzę się z Wami już w następnym filmiku. Pa, pa!